Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć dużo zdrowia, ciepła oraz spokoju oraz wytrwałości i odwagi do spełniania swoich marzeń w nadchodzącym nowym roku. Pozdrawiam całą rodzinę A Z S-iaków.
Życzę zdrowych, wesołych i sportowych świąt, aby nowy rok był jeszcze lepszy niż poprzednie. Wesołych świąt!
Z okazji zbliżających się świąt chciałabym Wam, koleżanki i koledzy z A Z S-u, życzyć, aby ten czas był rodzinny, magiczny, spokojny, przepełniony dobrym jedzeniem, które pójdzie nam w siłę, a niekoniecznie w masę. A na nowy rok, żeby było tam jak najwięcej zdrowia, jak najmniej kontuzji i jak najwięcej siły do treningów.
Chciałabym wszystkim życzyć spokoju, cudownego czasu z rodziną, a przede wszystkim zdrowia. Pozdrawiam, Magdalena Zych wraz z całym klubem Short Tracku w Opolu.
My, koszykarki Polskiego Cukru A Z S U M C S Lublin, chciałybyśmy życzyć wszystkim członkom A Z S U zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku. Wesołych świąt!
Cześć, tutaj Oskar Kwiatkowski. Chciałem całej społeczności A Z S życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, no i szampańskiego Sylwestra. Trzymajcie się.